Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Space Strike. Dokładnie tak, moi drodzy, rozpoczynamy gierkę i mamy misję Ostatni transport czerwonej planety. Misję 16, jakże wracamy na Marsa. Oh boy, oh boy, jak ja dawno nie widziałem innej planety poza tą, którą odwiedzaliśmy od naprawdę wielu, wielu poprzednich odcinków. Finally, finally, <laughs> mówiąc szczerze, więc tak, witajcie na Marsie, moi drodzy. Witajcie na Marsie, jak najbardziej. I z automatu nieco inny utwór leci nareszcie. Tak jak lubiłem utwór tamtej planety, tak Boże Święty, ile razy można było go słuchać. <clears throat> Teraz leci coś innego. Finally. Więc kurde, no zarąbiście, nie powiem, nie powiem. <clears throat> Kurde, jakie oni slalomy robią, co jest, kurde? <clears throat> Przysięgam, aż kurde coś mi utknęło po prostu w gardle z tego wszystkiego, jak Boga kocham. Okej, dobra, mamy gwiazdkę. <coughs> Wybaczcie. <laughs> Dosłownie, kurde, z tych wrażeń, z tych emocji, z tego wszystkiego po prostu. Muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że nie jest dobrze. Okej, dobra, mamy pointsy, ładnie, pięknie. Okej, dwóch tylko tu wysłaliście? <laughs> Tak, tak po prostu? Okej. O, tutaj ile tych pojedynczych, malutkich pajacy, kurde. Gierara Here. Okej, są pomimo tego, są mali i tak samo szybko zostają pokonywani, że tak powiem, jak na swój rozmiar dosyć adekwatnie, może powiem w taki sposób. Tak chciałem to mniej więcej powiedzieć. O, co mi to? Aha, to ten pajac, który strzela z dołu. O kuźwa, ile on zabiera damage'a, już zapomniałem, że on tyle damage'a zabiera. Mówię, bo on chyba tylko na tej planecie jest. Co za takie ciemniejsze cienie tam stoją. Aha, bo to parę samolotów w jednym miejscu było? <laughs> Tak to wyglądało, bo jak odchodziły niektóre z tego samego miejsca, to nagle ten cień przestawał być taki ciemny. <laughs> Okej. Dobra. Się zdziwiłem, że miałem takie, co? Co się w ogóle dzieje? Nie wiem, jakiś błąd graficzny? No nieważne. Wszystko już wiem w tej chwili. Okej. Ginta przepadnita. Mamy gwiazdeczkę i mamy czachopociski. No finally, w poprzednim odcinku, poprzedniej naszej misji, na tej samej planecie, <laughs> ja to będę wypominał tej grze, okej? Nie było z jakiegoś powodu tych jakże świetnych pocisków. Czemu tego nie wie nikt? Na pewno nie ja. Okej.
No kurde. Napierniczajcie do lawy, bardzo dobrze. Jak kurde... O! O! Niebieski! Niebieski skurwiel, tak? O, to on jest potężniejszy. O, ale zarąbiście, nareszcie. Okej. <laughs> Nie był nader jakiś potężny, ale tak, w końcu. W końcu coś silniejszego, nie powiem. Przydałby się jakiś mini boss znowu, gro. Byłoby fajnie? No, ale mówiąc o wpadają do lawy, to tak, wpadajcie do lawy jak kurde Anakin Skywalker, przysięgam. Muhahaha i te sprawy. It's over. Statki wroga. I have the high ground. <laughs> Czy coś. Dobra, gincie. Jezus, te pociski, one są śmiercionośne. Ja poproszę, dobra. Bałem się, że nie zauważę jakiegoś pocisku i przeszkodzi mi w drodze do tego kluczyka, jak Boga kocha. Myślałem, że runę po prostu zaraz przed tym kluczykiem. Ja po prostu już widziałem po prostu swój koniec, ale na szczęście jest git. W ogóle mamy dodatkowe zdrowie, tak w ogóle mówiąc. Więc that's neat. O dobra, wrócił ten standardowy. O nie, straciłem wszystkie pociski! Te takie potężne, no. To oni rzeczywiście są wszyscy w jednym miejscu w pewnym momencie. Okej. To jest dosyć ciekawe. Sobie parę przeleciało mi, kurde, zaraz obok nosa, no ale no cóż. Bywa i tak. Mówiąc o nosie, właśnie mnie nos swędzi i to mnie irytuje. <laughs> Nosie, przestań, ja tu kurde nagrywam. <laughs> Przysięgam. Dobra. <laughs> Tak w ogóle mówiąc, co nie? <laughs> Mówiąc o nosie. Okej, dobra, ładnie, pięknie. Okej. Coś jeszcze? Ktoś jeszcze chce, kurde, come and get some? Tak, jest jeszcze ten duży, potężny pajac. Okej. O, i ja gwiazdkę poproszę. Dziękuję. <laughs> Dobra, mamy rzeczkę lawy. Tak troszeczkę. Okej, dobra, koniec. <laughs> Ładnie, pięknie. Świetnie sobie radzisz, teraz jednak spróbuj przebić się przez wroga w kosmosie i dotrzeć na księżyc. Wróg przygotowuje atak i jesteś nam tutaj potrzebny. Oho, ho. Wędrujemy na księżyc? Ej, nowa miejscówka. Kosmos to nie nowa miejscówka, ale księżyc? Kurde? Kurde, jak Apollo. Tak więc, moi drodzy, <laughs> dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!